Przepraszam kochani, ale C D N, ale poczekaj, poczekaj, nie, wyłączaj, muszę coś ważnego powiedzieć. Niestety, Wendy będzie w tej części miała ogon, zapomniałam, że Ash jest alfą, a ona jest po prostu człowiekiem nazywana Bad Girl, ale w dwa części już go nie będzie miała. Jeszcze raz was przepraszam, to tyle.